Art Show to wydarzenie, które łączy wiele dziedzin sztuki: malarstwo, fotografię, literaturę, modę i muzykę. W najbliższą niedzielę, ósmego grudnia, odbędzie się już piąta edycja tego eventu. Ponownie w restauracji Meridian's w Parku Sołackim swoje prace zaprezentują w większości lokalni twórcy.
Chcielibyśmy bowiem zaprezentować tutaj Państwu możliwość zakupu ciekawych upominków świątecznych, takich niebanalnych, bliskich duszy, sercu. Będzie można zakupić obraz, fotografię, ręcznie robiony kapelusz, artystyczną biżuterię. Tak więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, albo może jakieś, jakieś ciekawe wydawnictwo, jakąś ciekawą książkę. Bo prezenty powinny cieszyć, powinny być bliskie naszemu sercu, tak więc będzie dużo ciekawych rzeczy tutaj dla, dla Państwa do zaoferowania.
Każda zresztą tutaj z wystawiających się osób będzie miała jakąś promocję, jakąś nagrodę, jakąś niespodziankę. Wiem, że na przykład do malarstwa Małgosi Wrzesińskiej robi własnoręcznie bombki, które będzie dokładać do każdego obrazu. Wiem, że będą właśnie zabiegi kosmetyczne też na miejscu. Będzie właśnie ta stylizacja na miejscu, będą upusty na kapelusze, które naprawdę są rewelacyjne. Także myślę, że warto przyjść i zajrzeć. Oprócz tego będzie jeszcze, mamy sponsora, firmę Milano, która stworzy takie paczki prezentowe dla dzieci ze słodyczy. Także będą słodycze dla dzieci, taki spóźniony Mikołaj, ale wczesny Gwiazdor. Oprócz tego będzie też firma, która za loterię wizytówkową będzie nagroda złotej monety. Także naprawdę będzie bardzo dużo atrakcji.
Podczas Art Show nie może zabraknąć malarstwa. W niedzielę swoje prace zaprezentuje współorganizatorka imprezy Zofia Kubisiak, a także Małgorzata Wrzesińska, Agnieszka Łachacz i Bożena Gadzińska. Fotografię zaprezentuje Oleksij Sokun i Bartosz Zajfert, który, jak mówi, impreza jest świetną okazją do rozmów i integracji miłośników sztuki.
Ja, ja bardzo cenię sobie rozmowę z, z odbiorcą i z, i z oglądającym moją pracę i rzeczywiście lubię się dzielić tym, co mnie inspirowało do zrobienia danej fotografii i zawsze bar-, bardzo chętnie po, po, podchodzę do rozmów właśnie z odbiorcami, więc, więc też, też zapraszam do, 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 rozmow-, do rozmów z każdym artystą, który, który będzie się tu pokazywał i, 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 i to rzeczywiście jest ba-, jest bardzo cenne w takich, takich spotkaniach, gdzie, gdzie artystów jest mniej, ale też nie ma, nie ma tej granicy jakby i można podejść, porozmawiać i to, to jest właśnie bardzo, bardzo fajne, bardzo cenne.
Ponownie podczas Art Show zaprezentuje się również wydawnictwo naukowe i literackie Silva Rerum.
Oprócz tego będą fotokolaże Agata Ameli Wawrzyniak. Oprócz malarstwa i fotografiki będzie, ponieważ dużym zainteresowaniem cieszyły się również rękodzielnictwo kapelusze, to będzie firma Octopus, biżuteria, która też się powtórzy, cieszyła się też dużym powodzeniem, Kamila Trzebiatowska-Waśkowiak.
Oprócz tego będzie nowość, yy, będzie dbanie o urodę kobiety. To jest taki trochę mikołajkowy akcent w naszym piątym Art Show i tutaj będzie reprezentować Alina Sowińska, Mary Kay, kosmetyki. I jeszcze jedna ciekawostka, czyli stylistyka, stylizacja. Ym, Będzie można przyjść, y, zo- pokazać, y, w czym, jak wyglądam i będzie y, robiona jakby na bieżąco stylizacja przez Małgorzatę Sikorską. To jest stylistyka Dress No Stress.
A oglądając pracę można zasmakować świątecznych potraw i mile spędzić niedzielne popołudnie.
Zbliżają się święta, jest taki okres już świąteczny powolutku. Także na pewno przygotujemy taką trochę zaskakującą przystawkę wędzonego karpia z grillowaną słoniną i z pistacjami. Taki mały eksperyment, ale wydaje mi się, że bardzo słuszny i bardzo smaczny. Będzie tradycyjny barszcz, będzie tradycyjny karp, będzie sandacz po polsku i będzie mus piernikowy, który tutaj Barzenka nam przygotuje, jest rewelacyjny.
Każda edycja Art Show zakończona jest mini recitalem. Przed publicznością ponownie wystąpi Agata Amelia Wawrzyniak, a gościem specjalnym będzie Ares Hadji Nikolaou. W muzyce łączy jazz, reggae i brzmienia z rodzimej Grecji.
Chcemy, żeby zawsze temu wydarzeniu towarzyszyła muzyka. W ósmej edycji naszym gościem specjalnym będzie, podejrzewam już doskonale Państwu znany nasz tutaj poznański artysta, muzyk, polski Grek Ares Hadjinicolaou. Osobowość roku dwa tysiące osiemnasty w plebiscycie Głosu Wielkopolskiego. Rozświetli tutaj nam na pewno ten grudniowy dzień. Jeśli by zabrakło słońca, to proszę się nie martwić, na pewno to słońce będzie w tych greckich pięknych nutach Aresa, tak więc serdecznie, serdecznie zapraszamy. Natomiast całe wydarzenie gościnnie poprowadzi Joanna Diwina, prezenterka Radia Poznań, autorka audycji Mała Czarna. Tak więc będzie jeszcze także troszeczkę poezji w moim wykonaniu z muzyką Aresa, więc myślę, że będzie się, będzie się działo. Zapraszamy serdecznie.
Wstęp na wydarzenie jest wolny. Impreza rozpocznie się o godzinie trzynastej. Serdecznie polecamy.